Tak właśnie wygląda najnowszy S U V Mazdy C X sześćdziesiąt przed Wami. To jest największy S U V w europejskiej gamie japońskiego producenta. Mierzące niecałe czterysta siedemdziesiąt pięć centymetrów nadwozie. Zaczyna się od długiej maski czarnej atrapy chłodnicy i szeroko rozstawionych na boki reflektorów o nieco zadziornym wzorze, które zresztą odróżniają C X sześćdziesiąt od innych modeli Mazdy o nowej linii stylizacji.
C X sześćdziesiąt na zdjęciach nie prezentuje się tak dobrze i tak okazale jak na żywo. Zabiegi projektantów sprawiły, że auto wygląda bardzo dynamicznie, zwłaszcza z przodu. Spory rozstaw osi, ale i szeroki tył nadwozia daje jasną informację, że przestronność wnętrza i pakowność kufra jest tu priorytetem. Bagażnik ma pojemność pięćset siedemdziesiąt litrów.
Nowy S U V Mazdy debiutuje z jedną wersją silnikową. To hybryda plug-in, której bazą jest silnik Skyactiv G benzynowy o pojemności dwa i pół litra pojemności. Moc łączna układu połączonego ze stu kilowatowym silnikiem elektrycznym to aż trzysta dwadzieścia siedem koni mechanicznych, co czyni C X sześćdziesiąt najmocniejszym seryjnie produkowanym, ym, modelem w historii japońskiego producenta. Dość powiedzieć, że według danych Mazdy sprint do setki zajmuje tu jedynie pięć i osiem dziesiątych sekundy.
Samochód jest seryjnie wyposażony w ośmioprzełożeniową skrzynię automatyczną. Wkrótce pojawi się w ofercie także silnik diesla o pojemności trzy i trzy dziesiątych litra, skonfigurowany seryjnie z napędem na tył, a w wersji mocniejszej będzie wyposażony w napęd cztery na cztery. Niebawem dołączy także do gamy silnik benzynowy Skyactiv X z miękką hybrydą.
O przeniesienie pięciuset niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego na asfalt dba napęd na wszystkie koła. W trybie wyłącznie elektrycznym możemy przejechać do sześćdziesięciu trzech kilometrów przy założeniu, że nie będziemy przekraczać prędkości stu kilometrów na godzinę. Dba o to akumulator trakcyjny, który został umieszczony możliwie najniżej między przednią a tylną osią. Chodziło o uzyskanie tego niskiego środka ciężkości, a ma pojemność, y, akumulator siedemnaście i osiem dziesiątych kilowatogodziny. Wyjątkowo oryginalnie prezentuje się bardzo jasne, przyjazne wnętrze, w którym połączono, inspirując się japońską kulturą, różne tworzywa i materiały. Mamy tu japońskie tkaniny, skórę naturalną, drewno klonowe i chromowane elementy.
Ciekawostką jest tu system dostosowania optymalnej pozycji za kierownicą, który rozpoznaje osobę siedzącą na fotelu kierowcy i automatycznie dopasowuje pozycję fotela, ustawienia kierownicy, lusterek, wyświetlacza head-up display, a nawet parametry systemów audio i klimatyzacji, do budowy ciała i osobistych preferencji kierowcy. W sumie zapamiętanych może być nawet dwieście ustawień tego systemu pod konkretnego kierowcę.
Za kierownicą naprawdę można się poczuć jak w samochodzie o półkę wyżej. To nie tylko kwestia materiałów, ale po prostu ta przestrzeń, to co zastajemy nawet przed oczami kierowcy, ta ergonomia, to, że wszystko jest pod ręką, na ten przycisk Mi Drive, dzięki któremu możemy zmieniać tryby między normal, sport, ale także oczywiście tryb elektryczny, jest tryb pod kątem holowania przyczepy i jest też tryb offroadowy, skoro mamy tutaj napęd na cztery koła. No i bardzo duży head-up display. Ja w tej chwili nie jestem w stanie Wam tego pokazać, ale uwierzcie mi na słowo, że to jest head-up, który jest trzykrotnie większy niż w C X trzydzieści. Nie tylko z przodu można się poczuć jak w samochodzie rzeczywiście z segmentu D S U V, ponieważ z tyłu naprawdę czuć przestrzeń. Jest sporo miejsca na nogi, jest bardzo dużo miejsca nad głową. W dodatku mamy tutaj doświetlone to wnętrze ogromnym, e, o powierzchni jednego metra kwadratowego oknem dachowym, właściwie szyberdachem, e, a siedzimy na skórze Nappa, poprzeszywanej tym bardzo ciekawym splotem materiału tkaniny inspirowanej e, kulturą japońską. Do dyspozycji pasażerów z tyłu są dwa porty U S B C i zwykłe gniazdko dwieście dwadzieścia woltów.
Mazda zapowiada zaciętą walkę o klientów, którzy dotychczas wybierali Mercedesa G L C, B M W X trzy, Audi Q pięć czy Volvo X C sześćdziesiąt, a moim zdaniem może wygrać. Zadziała nie tylko efekt świeżości, ale po prostu to, że nowy model japońskiego producenta wydaje się być wyjątkowo dobrze wykonany. Dodatkowym argumentem z pewnością będzie cena. S U V Mazdy jest dostępny od dwóch tysięcy pięćdziesięciu złotych netto miesięcznie w ofercie finansowania. Chętni powinni szybko składać zamówienia, bo na zakup auta w ciemno zdecydowało się już od początku marca dwieście siedemdziesiąt osób.
Mazdę C X sześćdziesiąt można już zamawiać, a jej ceny w Polsce zaczynają się od dwustu trzydziestu tysięcy złotych. Pierwsze egzemplarze pojawią się w salonach po wakacjach.